Jest jednym z najbardziej majestatycznych ptaków, bohater opowiadań i ludowych legend. Kiedyś mówiono o nim król ptasiego rodu. Kojarzony był z wolnością i magiczną mocą. Ci, którzy widzieli go w naturalnym środowisku, mówią, że nie ma piękniejszego ptaka. W Tajemnicach Kniei zapraszam na spotkanie z orłem przednim.
Tego dostojnego ptaka możemy spotkać w Tatrach, Pieninach, Beskidzie Niskim i Sądeckim oraz w Bieszczadach. Nielicznie gniazduje także na nizinach w Biebrzańskim Parku Narodowym. Orzeł ceni sobie szczególnie mało przekształcone przez człowieka tereny i unika jego obecności. Oto i jego królestwo. Rozległe połoniny, strome zbocza, przepaści, jary, rozpadliny, niedostępne starodrzewie, niezalesione halizny i wysokie uschnięte drzewa. Od kilku już lat hodowlana para tych pięknych ptaków przebywa w stacji badawczej Polskiego Związku Łowieckiego w Czempiniu. Orły dochowały się na razie jednego potomka, syna, który mieszka w wolierze niedaleko swoich rodziców. Nad ptakami czuwa myśliwy oraz znakomity sokolnik Henryk Mąka.
Pan Henryk codziennie dogląda pary orłów, oceniając ich kondycję zdrowotną, a w czasie lęgów szczególnie zabiega o zapewnienie ptakom spokoju. Jak się jednak okazuje, uzyskanie od orłów przychówku nie jest takie proste. Sokolnicy w Czempiniu intensywnie pracują nad otrzymaniem młodych orłów, które później mogłyby być wypuszczone na wolność i wzmocnić naszą krajową populację.
Jesteśmy w stacji badawczej Polskiego Związku Łowieckiego w Czempiniu. Tutaj znajdują się dwie pary orłów przednich. Ze mną Henio Mąka, człowiek, który na co dzień, witam serdecznie, na co dzień zajmuje się sokołami i orłami. Powiedz mi,
No tak.
jak długo te orły tutaj u was przebywają? Skąd się w ogóle wzięły te orły w Czempiniu?
Z tej pary akurat samica, która jest za nami, jest u nas już 32 lata, w 82. Została tutaj dostarczona z kontuzją skrzydła, niestety trwałą. W wolierze w miarę swobodnie sobie tutaj radzi lata, ale niestety na wolności by nie przeżyła. Otrzymaliśmy zezwolenie Ministerstwa Środowiska na zatrzymanie jej do hodowli. Samiec natomiast 14-letni już tutaj z naszej hodowli z 2000 roku.
Były dwa lęgi do tej pory.
Były dwa lęgi, powiedzmy, udane w miarę, gdzie udało się odchować pisklaki. Pierwsze w kraju, pierwsze w 2000 roku. Dwa pisklaki udało nam się odchować i jeden właśnie to samiec czempion. Jego siostrę wsiedliliśmy w Karpatach przy współpracy ornitologów polskich i słowackich właśnie w gnieździe dzikiej pary, bo w tym przypadku jedyną taką możliwą, realną metodą adopcji to jest adopcja własna wsiedlenia i rzeczywiście wychowały go dzikie orły, opuścił gniazdo, poleciał.
Czyli jednak te orły wyhodowane tutaj w Czempiniu trafiają do dzikiej natury.
Tak, jeżeli nam się coś uda, no niestety tych lęgów orłów udanych niewiele mieliśmy. Nie jest to tak łatwo w przypadku orłów jak u sokołów wędrownych, których hodowla, powiedzmy, odchów jest już standardem regularnie co roku. Tutaj w ogóle mimo toków w zasadzie pełnej harmonii, toków wysiadywania, kopulacji i tak dalej, zalężone jaja trafiają się raz na kilka lat, jedno, czasami dwa. No i też znacznie większa trudność w odchowie pisklaka orła niż sokoła. Stąd no, te rezultaty nie są aż tak wielkie. Ostatni sprzed 7 lat, w tej chwili właśnie syn tej pary znajduje się w wolierze obok.
Główną bronią orła przedniego jest jego ostry, zakrzywiony dziób, przystosowany do łapania i rozszarpywania ciężkich zwierząt. Jego nogi są mocno umięśnione i wyposażone w szpony ostrzejsze od pazurów kota. Ciężką zdobycz, taką jak młoda kozica czy świstak, pomagają unieść długie i szerokie skrzydła podczas lotu uniesione w kształcie litery V.
Charakterystyczną cechą orłów wyróżniających je spośród wielu innych ptaków drapieżnych są opierzone aż po same palce nogi.
Orzeł przedni swoją ofiarę atakuje zwykle z zasiadki lub z niskiego lotu patrolowego, w trakcie którego jest w stanie osiągnąć prędkość do 160 km na godzinę, choć zwykle lata z prędkością do 50 km na godzinę. Ale nie to jest najciekawsze w tym ptaku. Najciekawsze jest to, że jest w stanie zobaczyć swoją ofiarę z odległości kilku kilometrów.
Sokolnik, pan Marek Pinkowski, orła przedniego posiada już kilka lat. Każdy dzień zaczyna się tak samo. Od sprawdzenia kondycji ptaka, obejrzenia skrzydeł, szponów, dzioba i oczu. Potem jest ważenie i karmienie. Dopiero po tych czynnościach można wyjść i polatać z ptakiem. Orzeł w sokolniczej hodowli to nie lada wyzwanie.
Skansen filmowy Soplicowo, a my jesteśmy z człowiekiem, który, można powiedzieć, pierwszy zaczął polować w Polsce z orłem. Myśliwy sokolnik Marek Pinkowski. Witaj, Marku.
Witaj, cześć.
Powiedz mi, bo ty jesteś jednym z nielicznych sokolników, którzy hodują, znaczy udaje im się uzyskać potomstwo od orłów.
No i ja miałem szczęście, to znaczy w 94 roku, czyli dawno, dawno temu, dostałem od przyjaciela z Niemiec orła przedniego. Wtedy naprawdę w hodowlach europejskich rodziło się kilka, kilkanaście orłów tego gatunku. No był to jeszcze rarytas. Ten orzeł nie miał najlepszego charakteru, ma na imię Baba, wszyscy sokolnicy ją znają. I ona, no jakby, jak to orzeł, dojrzała w iluś tam latach i zaczęła znosić jaja.
A powiedz mi, jakie są orły w takim kontakcie sokolnik-ptak? Czy to jest taka sama współpraca jak z sokołem, jak z jastrzębiem? Czy one wymagają więcej poświęcenia, więcej uwagi, a może też dają więcej satysfakcji?
Sokolnicy orlarze to jest osobna kasta. Oni zawsze siadają na łowach zbiorowych w osobnym stole, rozmawiają między sobą o tych wszystkich rzeczach, którzy inni, ale dotyczących orłów. I tu jest Tu jest jeden szkopuł, że orła się ma prawie jak psa. On w swojej ptasiej inteligencji jest wyżej niż sokół czy jastrząb. On łatwiej go nauczyć złego niż dobrego, ale jeśli się za młodu nie popełni, jak to mówią, skorupka za młodu jakichś błędów, to się ma przyjaciela łowów na 20 lat.
Orzeł przedni jest w Polsce otoczony ścisłą ochroną gatunkową. Na Podhalu najbardziej poszukiwanym użytkiem z orła były pióra. Stanowiły one ozdobę męskiego stroju góralskiego, symbolu stanu kawalerskiego. W górach powszechne było także przekonanie, że orły porywają małe dzieci. Do jednego z takich ataków miało dojść ponad 200 lat temu w okolicy Siwiańskich Turni u wylotu Doliny Chochołowskiej. Rzekome porwanie dziecka nie zostało jednak potwierdzone. Prawdopodobnie przekonanie o porywaniu dzieci wzięło się w owych czasach z częstych ataków orłów na jagnięta i uprowadzaniu ich w powietrze.
To jest piskle orła przedniego, tak?
Ta to jest siostra o 4-5 lat młodsza od Józefa, z tej samej baby, matki. Ona jest w tej chwili przerażona, bo w istocie dzisiaj nastąpiło wyjęcie z matczynego gniazda, gdzie mnie owszem widziała, ale była w gnieździe. Żeby orła ładnie wprowadzić w polowanie teraz, to trzeba już teraz mu chwilowo pozbawić, że tak powiem, rodziciela pod tytułem mama i przejść na tego rodziciela zastępczego. Widzisz otwarty dziób?
Aha. To co to oznacza?
To jest strach. To jest strach w tej chwili. On niby zna twarz człowieka, bo tam do jej gniazda dochodziłem, donosiłem karmę jako ten samiec zastępczy, ale mimo wszystko mały szok.
Strach.
No dobra, z tego szoku.
I co teraz będzie z nim? Powoli drukowanie.
Teraz jest oczywiście karmienie z ręki. To znaczy z ręki lub z przyrządu, który nie jest podobny do ręki. Orły niestety są potem bardzo drapieżne i bardzo silne. I to jest jeden z błędów niedoświadczonych sokolników, że karmią rzeczywiście z ręki. Lepiej z pincety, lepiej już z ręki w rękawiczce,
I jak długo zajmie mu ten czas, żeby osiągnął sytuację, w której w tej chwili jest, w tej chwili nie, w której w tej chwili jest Józef?
żeby wyrosły mu pióra najpierw.
Rok, 2 lata?
No to tak, no pierwszy rok to jest trening mięśni i trening jakby tego, na co ma polować, na zasadzie skór lisich, skór zajęczych ciąganych za tak zwanego bałwanka. To jest okres ukrócania do wszystkich sytuacji cywilizacji, czyli samochód, pies, ludzie, rowery, to wszystko, co można spotkać w każdym łowisku w tej chwili.
Orły przednie w sokolniczych hodowlach przebywają od wieków. Ich siła, doskonały wzrok i szybkość wykorzystywana jest głównie w polowaniu na zwierzynę taką jak zając, sarna czy lis. Pan Krzysztof Domański, myśliwy i sokolnik mieszkający w Bełchatowie, posiada w swojej hodowli aż trzy te majestatyczne ptaki. Ich imiona to King, Hera oraz Han. Sokolnik często z nimi trenuje. Sprawność orłów jest dla niego szczególnie ważna, bo każdego roku wyjeżdża na sokolnicze łowy. Ćwiczenia odbywają się na rozległych łąkach pod Bełchatowem. Tutaj orły szlifują swoje zdolności, atakując przynęty ciągnięte za samochodem.
Kupując w 2013 roku samicę Herę właśnie, sam się przekonałem, że to jest naprawdę niebezpieczny ptak. Pewnego razu wrzuciłem kawałek mięsa, bo jeszcze mogę od tego trzeba zacząć, że taki ptak niskiej kondycji bardzo ściska dłoń. Nie jest to, że się ona trzyma bardzo silnie za łapkę, że w każdej chwili nie też, że się puści go, bo i trzeba wrzucić mięso na ziemię. Ja rzuciłem mięso, uszłem jakieś 15-20 metrów, myślałem, że nie będzie leciała, a nagle mnie zaatakowała z tyłu za plecy. No i ja, całe szczęście było to, że drugą łapą nie złapała mnie za głowę. Dlaczego? Bo ona ptak jest nauczony, że wie dobrze, że ja w kieszeni bocznej mam mięso. I wiadomo, że nie ma tej zwierzyny, to ona, no, jak tak, niskiej kondycji chce jeść. I wiedziała, że ja mam mięso i chciała w tę kamizelkę mnie zaatakowała.
Jednym z najwdzięczniejszych obiektów do obserwacji, zarówno dla myśliwych, jak i dla postronnego obserwatora przyrody są ptaki. Aby je podglądać i nie płoszyć, aby je móc obserwować z daleka, wykorzystujemy, no właśnie, Kuba.
Lunety obserwacyjne.
To jest luneta obserwacyjna, dokładnie.
Dokładnie tak.
Powiedz parę słów o tym urządzeniu, jak działa, kiedy możemy z niego korzystać.
Cóż, co mogę powiedzieć? No jest to przede wszystkim kolejna rzecz z gadżetów optycznych, jakie mamy, jakie w dzisiejszych czasach możemy razem ze sobą wziąć, właśnie tak jak powiedziałeś, na obserwację ptaków czy innych różnych darów natury, zwierząt, darów natury, jakie dookoła w lesie czy gdzieś na łąkach nas otaczają.
Zwierząt.
Są to lunety, które charakteryzują się tym, że mają dawać bardzo fajny jasny obraz i bardzo duże, bardzo duże powiększenie. Są tutaj stosowane okulary, które mają przybliżać 30-krotnie lub ze zmiennym powiększeniem od 20 do 60, więc tak jak w sumie zacząłeś, mamy możliwość bardzo fajnego i bardzo przyjemnego obserwowania zwierzyny bez jakiegokolwiek zagrożenia, że możemy ją spłoszyć w nich.
Powiedz mi, czy myśliwemu taki gadżet jest potrzebny, przydatny, czy bardziej bazuje na lornetce i na lunecie?
Cóż, patrząc na te gabaryty i to wszystko, co otacza tą lunetę obserwacyjną, czyli oprócz tego, że ona sama w sobie jest relatywnie duża, oprócz tego mamy też statyw, który <laughs> ciężko by było, żeby z jednej strony brać na ramię sztucel, lornetkę i jeszcze taki cały sprzęt, statyw i lunetę, to do typowego polowania się to nie nadaje.
No właśnie.
Natomiast jeżeli myśliwy ma ochotę właśnie pocieszyć się samym polowaniem poprzez widoki czy poprzez robienie zdjęć, bo też mamy możliwość podłączenia aparatu do takiej lunety, to wtedy jak najbardziej może ją ze sobą zabrać.
Dzień dobry. W tym odcinku przyrządzimy tatar z mięsa Daniela na dwa sposoby. W przypadku pierwszym tabasco, oliwa z oliwek, sól, odrobina pieprzu cayenne, musztarda Dijon, też troszeczkę. I wyrabiamy nasze mięso na gładką masę. Teraz przyrządzę drugi sposób. Kilka kropli sosu Worcester. Nie bójmy się dawać oliwy, bo to jest mięso dosyć suche. Pieprz czarny i musztarda nasza polska sarepska. I tak wyrobione mięso pokażę Państwu, jak je ładnie ułożyć na talerzu. Przygotowałam tutaj takie kółko. I teraz zaczynam nasz pierwszy sposób z pieprzem cayenne.
W takim kółku układam mięso, jedną płaską warstwę, marynowana, wcześniej pokrojona gruszka, odsączona, czerwona cebula. Najlepiej jak wypełnimy mięsem tak do końca na równo. Odrobina gruszki. I bardzo fajnym dodatkiem, który dajemy do pieczonego mięsa, jest borówka, a w tym przypadku użyjemy do surowego. Jeszcze troszkę czerwonej cebulki i danie jest gotowe. Drugi sposób przyprawiamy tradycyjnymi przyprawami, takie jak stosujemy do tatara wołowego. Kapary, marynowane grzybki, biała cebula i kiszony ogórek. Warstwa musztardy sarepskiej i kolejna warstwa mięsa. W tym przypadku podamy sardynkę z oleju z boku, bo nie każdy może lubić, i żółtka jaj przepiórczych. A mam już. Życzę Państwu smacznego.
Nazwa orła przedniego po łacinie brzmi Aquila chrysaetos, co w tłumaczeniu oznacza złoty orzeł. Nazwa wzięła się od pomarańczowo-rdzawego koloru piór na piersi orłów przednich. Przy ich obecnej skromnej populacji ten ptak jest rzeczywiście na wagę złota, dlatego tym bardziej cieszą wysiłki wszystkich tych, którzy chcą jego majestatyczną sylwetkę przywrócić na niebie Rzeczpospolitej.